Dziś pokażę Wam dziesięciopiętrowy budynek. Mieścił się tu najnowocześniejszy szpital w Polsce. Aktualnie pozostał sam szkielet. Budynek oddano do użytku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Początkowo znajdowało się tutaj sanatorium, które w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przemianowano na szpital. Dlaczego był on najnowocześniejszy? Otóż w budynku znajdowało się także kino, kawiarnia oraz biblioteka. Natomiast w szpitalu było pięć oddziałów oraz trzysta dwadzieścia łóżek dla pacjentów. W dwa tysiące pierwszym roku placówkę zamknięto. Powodem było umiejscowienie budynku oraz w dzisiejszych czasach brak spełniających norm przeciwpożarowych. Obecnie wejście na piętro wyżej jest niemożliwe. W przeciągu czterech lat doszło na terenie tego budynku do kilku samobójstw i właśnie z tego względu nie ma możliwości wejścia na piętra wyżej. Chociaż dla niektórych nie jest to przeszkodą, ryzykują życiem, aby dostać się tylko wyżej. Już się ściemnia, ale postaram się tam wejść i pokażę Wam ten ogromny budynek. Oczywiście mam lampę i trzeba będzie także uważać bardzo, aby nie wpaść w jakąś dziurę i oczywiście, żeby nie spaść niżej. Tutaj mamy windę, szyb windy. I także winda, którą można było się dostać wyżej.
Zaraz przejdziemy naokoło. Tutaj jeszcze obczaimy zakamarki. Patrzcie, co tu się dzieje. Tynk już jest wszystko zawalone. Masakra. By to któregoś dnia nie runęło. Wspominałem na początku nagrania, że wejścia na piętro wyżej są zlikwidowane z powodu ilości samobójstw, jakie tu miały miejsce. Chociaż będąc tu dzisiaj zauważyłem dwie osoby na dachu, więc jakoś musieli się tam dostać. Dlatego szukałem wejścia. Tak jak mogliście zauważyć, do ściany jest podstawiona deska, więc możliwe, że wspinając dostali się wyżej. Jeszcze przed zaczęciem mojego nagrania zeszli na dół. Oczywiście nie polecam ryzykować utraty zdrowia, ponieważ budynek jest w bardzo złym stanie. Patrzcie, jaki kolos. Dobra, najpierw przejdziemy sobie tędy.
Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Ci się spodobał. Jeśli tak, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. A więc do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie.